Proszę, proszę, zapraszamy! W tej gospodzie nie zostanie nikt na lodzie. Muzyka, hulanki, swawola! Muzykancie, grać!
Wina dać! Dawać! Zdrowie! Wina dać!
Mamy jadła, mamy trunki, dla smakoszy podarunki. Komu jeszcze, komu dolać? To muzyka jest! <laughs> Wesoła!
Spodziewajcie! Polać, gospodarzu!
Polać! Polać jeszcze!
Polać!
Oczywiście!
Polewamy!
Polewamy, polewamy! Hulanki swawola! Bawmy się! Cieszmy się! Polać!
Polać!
Gospodarzu! Bardzo proszę!
Gospodarzu, dajcie wina!
Już zabrakło?
Zabrakło!
Co za...
Co za pan?
Na.
Co za gospoda? Nie ma co polać? Naprawdę!
Polać! Polać już lejemy!
Zdrowie! A nie mów.
Zdrowie pani!
A, zdrowie pana!
Gospodarzu!
Co jest?
Ktoś zapukał!
Dejże spokój! Wiatr schronienia w izbie szuka!
Tak, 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 tak.
<laughs>
Gospodarzu koszkołacze!
Drzwi
To stukania są żebracze! <laughs> Bawcie się!
Para miejsca szuka, ale
<laughs> Ale miejsca tutaj nie ma!
Nie ma, oczywiście, że nie ma.
dla kobiety w ciąży?
Nie wpuszczać!
Nie ma! Nie dostaną tu schronienia! Zamknij drzwi na cztery spusty! O, kufelek widzę pusty!
Wynocha mi stąd!
Polewamy!
Już! Gdzieś tu, gdzie wy tu przyszliście?
Polewamy!
No!
Ale najpierw ich wyproście!
Tak, tak! To nie nasi goście!
Oczywiście, wynocha mi stąd!
Zapraszamy, zapraszamy! W tej gospodzie nie zostanie nikt na lodzie!
Ależ to święta rodzina.
Jezu! Co ja zrobiłem?
Panie wybacz!
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z szarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś.